Chwała i sałat.
Halo, zaraz będzie nabożeństwo.
Tak, tak.
Zrób dia tutaj zdjęcie pani. Jeden dolar.
Pani?
Słyszał pan o czymś takim, że koronawirus nie działa na koty? Odcinek dziewięćdziesiąt dziewięć i pół nie działa na psy. Zdejmij spodnie.
Psiarnia do nas przyjechała.
Nienawidzę policji.
Spalimy szmaty niedługo. Będziesz się palił jutro razem z tą komendą.
Wiedziałem, że to ty!
Moim gęgiem jest zakon. Para, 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 pam. dziesięć kafli, czy będzie pani dżdżownicą teraz do końca życia?
Przyniosę pieniądze, rozumiesz?
Ile?
A, widzisz, czyli się kurwa da.
Słuchaj, ty pizdo jedna. Wyskakuj z gotówki, jaką masz. Kurde, trąbisz na mnie całe życie, no! Wypadaj z kasy! Ej, Francuz! Ale proszę wsiąść do pojazdu w momencie, jak jest czynność robiona. Uważaj! No, widzą państwo, jakie mamy moce. W imię Ojca i Syna.
No siedzisz cicho, ty pastorem i mu nie podpowiadaj!
Robić jako my. Państwo mnie nie zabieli! Ała!